Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden, a dziś witam, słuchajcie, w kolejnym odcinku z FireCity. E, oczywiście już oberwałem jakąś ten, e, nie potką, ale chyba zatruciem czy czymś. Jakby, no ale no. Witam was oczywiście na FireCity. Nareszcie po długim wyczekiwaniu odcinków jest FireCity. Ogólnie już na pewno był live, z tego co kojarzę, no bo e, tak, montuję to akurat kiedy już dawno był live e, z FireCity, więc ogólnie spoko. No, oczywiście zapraszam was do oglądania. Kurczę, jeszcze mam trochę tego. Dobra, coś se przekąszę może. W sumie. Ale dobra. Nie, no jest git całkiem. Ale nie, bardzo się cieszę ogólnie z FireCity, więc ogólnie mega, że nareszcie jest live'ik, słuchajcie, więc jeszcze raz siemano, cześć i pa. W sensie siemano, z tej strony YouFire jeden. Sorry. Czemu ja powiedziałem pa? Jak jeszcze się nie zażegnam, dopiero jest początek przecież odcinka, to bez sensu. Dobra. Trochę się zagalpowałem. Ogólnie mogę wam powiedzieć. Mm, no. Także no, jesteśmy oczywiście na wysepce tutaj tej takiej spawnowej. Więc git, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Run. Kurczę, pusto tutaj dość w sumie. Dość bardzo pusto bym powiedział. No. No więc my... O kurde, creeper, niedobrze. Tam chyba Enderman. Dobra, do wody lecę. Plus do wody płynę w dal. Mhm. Jakby co, tak jak możecie kojarzyć, ten odcinek no niestety będzie trochę spóźniony. Dość sporo spóźniony na premierę. Więc e, no. Tak niestety się złożyło, słuchajcie. No ogólnie miałem dużo roboty jakby no. A nareszcie się już przeprowadziłem w sumie do nowego mieszkania, mogę wam powiedzieć, więc ogólnie super. Jeszcze jedyne co mi zostało to złożyć jed, jeden, jeden mebel, jedną taką szafeczkę kuchenną plus a łóżko tak naprawdę, bo póki co śpię sobie na materacu. Więc w sumie mogę wam powiedzieć, że zostało mi tylko to tak naprawdę złożenia i tak naprawdę no. Ale już ogólnie wszystko sobie przeprowadziłem do nowego mieszkania, więc mega fajnie, sztos. Uważam, że naprawdę nareszcie będę mógł dla was normalnie nagrywać filmy. Powiem wam tak. Bez żadnych ten hałasów ani niczego, wiecie. Jedynie może sąsiedzi, ale powiem wam szczerze, że jest bardzo cicho o dziwo, więc jest mega. Jest zdecydowanie mega. Więc no.
Jest naprawdę sztos, więc no. Ogólnie to ostatnio się wam chwaliłem, że ten, e, tam postami, że akurat mam Minecrafta na P S Vita, więc ogólnie mega. Tak, udało mi się zakupić Minecrafta na PlayStation Vita, serio, więc ogólnie super. Mam już Minecrafta na telefonie, mam na Xboxie, e, mam na, mam Windowsa dziesięć Edition, mam jeszcze, mm, mam na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, Xboxie One, mam jeszcze na, na PlayStation Vita na, i na Nintendo Switcha. No, więc w sumie prawie wszystkie Minecrafty. No dobra, oprócz oczywiście kon-, z konsol PlayStation, bo tych akurat nie posiadam. Kurde, no, skubany pajączek. Dobra, ale no nie, jedyne co, żeby, żeby jakby, jakby bez sensu byłoby sobie kupować Minecrafta na e, PlayStation trzy czy cztery, jak ich nie posiadam, co nie, więc najpierw musiałbym kupić taką konsolę. No i plus jeszcze, e, przecież był Minecraft na trzy D S a, więc w sumie teoretycznie musiałbym jeszcze kupić Nintendo trzy D S a, żeby mieć Minecrafta trzy D S a. No. Ale w sumie dla jednej gry by mi się za bardzo to nie opłacało. Tak naprawdę, więc no. Nie no, dla jednej gry mi się naprawdę by to nie opłacało. Acz mogę sobie kupić samą grę bez konsoli i mieć po prostu grę. Co jest też bardzo dobrym pomysłem w sumie teoretycznie, jakby tak się zastanowić. Bardzo interesującym w sumie i bardzo ciekawym, no. Może to nie jest naprawdę taki zły pomysł w sumie. Jakby się zastanowić. Mhm. No. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że, że akurat jak ten, e, możecie pewnie kojarzyć, jak opublikowałem raz posta odnośnie tego, że a tam występu, e, tro-, ten występuje w jednej tam części jakiegoś kawałku pewnego, w którym akurat kilka osób śpiewało. Nie wymienię teraz z nazwy, bo mogę się pomylić, a są ludzie, którzy się pewnie wkurzą, jak, jak pomylę ich niki czy tam ich ksywki, więc po prostu, po prostu znajdziecie pewnie gdzieś ten link, w sensie do tego filmu na karcie społeczność. W sumie na Discordzie chyba też bodajże jeszcze udostępniałem, więc na spokojnie powinniście tam znaleźć. Ale chodzi o to, że ogólnie, wpad-, e, ogólnie wpadliśmy na kilka pomysłów, też na live było mówione, żeby zrobić jakiś kolejny, e, kolejną jakąś nutę, co nie? Ja powiem wam szczerze, że ostatnie, ostatnimi czasy wpadłem na pomysł, żeby napisać tekst o piosence Bentena i może się coś uda ciekawego, ale nie wiem szczerze. Nie, no akurat, e, mój głos jest dość specyficzny, powiem o tak. Nie jest to głos, którym no raczej można operować w taki sposób jak ten, ale mogę wam się pochwalić, że kiedyś, kiedyś był mój głos taki bardziej do śpiewania. No, o dziwo. Nie było tak źle. Lul. Dobra. Giń, owco, giń. No i poszła.
Ogólnie póki co na razie nie wiadomo, kiedy będzie sezon dziesiąty FireCity, póki co mamy sezon dziewiąty i będzie on jeszcze przez jakiś długi czas, więc, więc nie macie co się nawet, nie macie co oczekiwać na jakiś sezon dziesiąty na razie póki co przez spory czas, a ponieważ no po prostu, no po prostu. A i tak ten sezon dziewiąty jest spoko, więc jest git. No, sezon dziewiąty jest akurat mega, więc super. I tak chciałbym nagrać z tego, z tego jak najwięcej odcinków w sumie z FireCity, bo zauważyłem, że są sezony, gdzie ja kurde totalnie mało odcinków nagrywałem. I co jest mega słabe, uważam. Więc no. A problemy były właśnie głównie takie, że ja miałem mało czasu, a te sezony trwały też, była ta odległość te, tych sezonów, że to było naprawdę mm, szczerze, że to były po dwa, trzy sezony w ciągu roku, a ja nie miałem aż tyle czasu, żeby nagrać aż tyle odcinków z jednego sezonu, więc wiecie, jak to wyglądało, więc też uważam, że lepiej, że teraz mamy cały czas dziewiąty sezon, bo dzięki temu ja tak naprawdę jestem w stanie nagrać sobie kilka odcinków dzięki temu i, i ogólnie sobie pograć, co nie, więc też jest spoko. A i też inni są w stanie sobie na luzie pograć i nie muszą ten, nie, nie muszą się jakby martwić, co nie, o to, więc jest naprawdę spoko, uważam, w taki sposób to zrobić niż ten, niż, niż jeżeli bym miał utworzyć kolejny sezon teraz. No uważam, dla mnie jest póki co w porządku, więc jest git. Nie, no mi się to akurat podoba po prostu, więc jest mega. No. Kurczę, jeszcze łóżko, a nie, łóżko już mam, dobra, myślałem, że nie zrobię, ale przecież, no tak, dobra, przecież trzy owce już zatłukłem, więc jest git.
Dobra. Ogarnęliśmy sobie piasek, więc jest super. No i nareszcie będę mógł przetopić sobie jedzonko. Tylko najpierw będę musiał ten... W sumie może pójdę pozbierać zaraz drewno. I zrobię sobie drewniany węgiel. W sensie węgiel z drewna, drzewny węgiel. No. To będzie nawet lepszy w sumie pomysł. Przynajmniej będzie bardziej wytrzymały, co nie? Ten opał, więc jest git. Dobra, kosimy drzewo. No jest mięsko. Ogólnie widzowie, mogę wam powiedzieć szczerze, że nie jestem pewien, czy do końca uda mi się dograć cały dźwięk, więc istnieje taka możliwość, że po prostu jakby inaczej, pewnie za chwilę może przerwę ten dźwięk nagrywania, ale nie jestem pewien, zobaczymy. No i po prostu końcówkę bym dla was dograł tak naprawdę. A kurde, ale nie ukrywam, że fajnie było dograć, ale no ten. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że ostatnio ten e, pisałem z kilkoma osobami na Discordzie, gdzie otworzyliśmy sobie grupę odnośnie tego, jaką piosenkę tworzymy. Finalnie chyba wszyscy są za Frugo Song. Znaczy nie wiem. W sensie nie wiem, bo w sensie inaczej, ja jestem za Mita tam obojętnie. Jakby dla mnie spoko, każda jest, każdy jest wybór spoko. Chociaż jak ja dałem propozycję na przykład FireCity, to w sumie a nikt nie był jakoś ten zachęcony, więc w sumie no tak ten, tak, tak, tak słabo trochę, no ale życie, co poradzisz. No więc, no. Kurczę, ale już dawno naprawdę mnie nie było na FireCity, to trzeba przyznać. I naprawdę mega się cieszę z tego powodu, że nareszcie nagrywam dla was drugi bodajże odcinek z FireCity dopiero, ale, ale już drugi, więc jest mega. Jest mega sztos. No. Nie, naprawdę jestem z tego powodu widzowie ogólnie dumny, więc no. Naprawdę mega sztos. Po prostu, więc no git. Naprawdę. No.
Dobra, myślę, że sobie jeszcze skraftujemy szybko tutaj mapę, słuchajcie widzowie. A jeszcze tutaj oczywiście sobie postawię trzcinę cukrową, żeby nie było. I będziemy powoli już kończyć, myślę, ten odcinek, tylko jeszcze sobie właśnie mapkę skraftuję, żeby to już jakby powoli ją sobie zbudować, żeby mieć mniej więcej a, rozkład tego, jak tutaj wygląda teren, co nie, więc myślę, że powoli będziemy też już kończyć. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę albo w dół. To zależy, jeśli wam się spodobał bądź nie. Dobra, jeszcze zrobimy sobie ten, mm, tą ramkę na przedmioty, co nie, żeby sobie postawić tam mapę. O, i mamy mapę, super, ej, bardzo ładna nawet w sumie, no fajnie mi to wyszło, no mega, ej, fajnie wygląda ta mapa. Dobra, to sobie tutaj postawimy, myślę, powiesimy sobie. Ale no co, myślę, że będziemy już powoli kończyć, mam nadzieję, że jeszcze raz się wam odcinek spodobał, bądź nie, no zależy. No i co, siemano, cześć i pa, z tej strony był Fire One, a czy jeszcze położę oczywiście mapeczkę. Dobra, tutaj myślę, że będzie najlepiej ją powiesić. Potem się najwyżej jeszcze coś doczepi i będzie wtedy jakoś fajnie to wyglądać. A spokojnie, dobra. Doczepiam mapeczkę i jest git. No i git, ej, fajnie to wygląda. Dobra, żeby to tak w miarę ładnie było ustawione, widzowie, wiecie. A żeby to tak w miarę dobrze wyglądało. No i jest gites, uważam. No. Więc myślę, że będziemy już powoli kończyć. Siemano, cześć i pa, z tej strony był Fire One. To widzimy się już wtedy niedługo. Pewnie w FireCity odcinku bądź w, w filmie z innej serii, zobaczymy. No ale tak jak mówię, siemano, cześć i pa. Z tej strony był Fire One, jeśli jeszcze zabarykaduję, to siemano, cześć i pa. No i widzimy się jeszcze niedługo, to cześć. A i oczywiście sorki, że było takie opóźnienie w filmie na premierę, ale postaram się już w miarę jakoś nadrabiać to. No to jeszcze raz siemano, cześć i pa. Z strony był J F jeden. Z strony był J F jeden.